Potoki to ulica odchodząca od Alei Wilanowskiej, położona równolegle do ulicy Bukowińskiej. Nazwa Potoki pochodzi od
Stop, chwila, moment, ale przecież to już kiedyś było. No tak, było, ale teraz będzie jeszcze raz. Tyle, że lepiej. 12 stycznia 2021 roku na tym kanale pojawił się materiał Potoki – wieś w centrum Mokotowa, który zapoczątkował cały cykl warszawski. Trwa on zaledwie 2 minuty, a nawet niecałe, a ja sam nie jestem z niego dumny. Od jakiegoś czasu chodził mi po głowie pomysł, aby na Potoki wrócić i nagrać jeszcze raz materiał o tym nietypowym, niezwykłym miejscu. W końcu znalazłem czas i w grudniu, pierwszy raz od kilku lat, dotarłem na Potoki, co pozwoliło mi ocenić, jak zmieniło się to miejsce. No ale chyba już starczy tego wstępu. Po raz drugi zapraszam na odcinek o ulicy Potoki. Cykl warszawski. Zacznijmy od początku. Potoki to nazwa ulicy położonej na Stegnach. Odchodzi ona od Alei Wilanowskiej. Wchodząc w ulicę z Alei Wilanowskiej, można odnieść wrażenie, że nie różni się ona od typowej warszawskiej ulicy. Na wstępie wita nas osiedle niezbyt dużych, kilkupiętrowych bloków, zbudowanych tutaj kilka lat temu. W prawo odbija ulica przy Żółtej Karczmie. Powstała w 2019 roku w celu zapewnienia dojazdu do nowego osiedla. Nazwa ulicy nawiązuje do stojącego nieopodal, bo przy Alei Wilanowskiej 204 budynku, zwanego właśnie Żółtą Karczmą. Budynek powstał w XIX wieku według projektu Franciszka Marii Lanciego jako przydrożna karczma, która nosiła nazwę Bellevue, czyli piękny widok. Pierwszymi właścicielami budynku byli właściciele dóbr wilanowskich. Karczma, która miała różnych dzierżawców, działała tutaj do XX wieku. Budynek z czasem stał się pusty, co wykorzystał pochodzący z Japonii student filologii polskiej na Uniwersytecie Warszawskim Ryochu Umeda. Zamieszkał w budynku w latach 20. i urzędował tutaj przez około 5 lat. W 1929 roku do budynku wprowadziło się Towarzystwo Hodowli Psów Myśliwskich, jednak Japończyk nie został przepędzony, a nawet został nocnym stróżem budynku. Umeda mieszkał w Polsce aż do wybuchu II wojny światowej. Zmarł w 1961 roku, a jego syn Yoshido osiadł w Polsce na stałe i był członkiem opozycji w czasach komunizmu.
Obecnie w budynku Żółtej Karczmy mieści się Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego. A skąd wzięła się nazwa? Wymyślił ją Konstanty Ildefons Gałczyński, który był przyjacielem Japończyka. Wróćmy jednak do Potoków. Ulica ma asfaltową nawierzchnię, a po prawej stronie chodnik z wydzieloną ścieżką rowerową. Wzdłuż chodnika wciąż ciągnie się ogrodzenie osiedla, które co jakiś czas jest przerwane drogami dojazdowymi do kolejnych budynków. Z lewej strony ulicy krajobraz jest nieco inny. Już na początku w zaroślach czai się stary budynek. Idąc dalej, mija się kilka nowych domów, które powstały w ostatnich kilku latach. Obok jednego z nich stoi stara ruina. To pozostałości dworku Pyzlów, który stanął tutaj w 1880 roku, a według innego źródła nawet 20 lat wcześniej i zamieszkany był jeszcze na początku XXI wieku. Dworek znajduje się w ewidencji zabytków, co jednak mu nie pomaga. A jako że budynek ten pamięta pewnie początki wsi, to myślę, że to dobre miejsce, aby zagłębić się w historię Potoków. Wieś Potok istniała już 200 lat temu. Na początku stały tu zaledwie dwa domy, w których mieszkało 12 osób. Tak jak Żółta Karczma należała do dóbr wilanowskich. Na przestrzeni kolejnych 100 lat wieś zabudowywała się, choć bardzo powoli, bo na przełomie lat 20. i 30. XX wieku było tutaj 10 domów. W 1938 roku wieś włączono w granice Warszawy. Jednak nie zmieniło to zbyt wiele, bo nadal była to wieś, tyle że na terenie wielkiego miasta. Przez kolejne dekady krajobraz niespecjalnie się zmieniał, choć w latach 70. planowano tutaj budowę czegoś, co miało się nazywać Parkiem Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. Ostatecznie jednak nic takiego tu nie powstało. W XXI wieku Potoki nadal były wsią. Podczas wirtualnego spaceru za pomocą Google Street View w 2013 roku widzimy wąską, nieutwardzoną ulicę. Po jednej stronie znajdują się w większości wiekowe domy, a po drugiej stronie pusta łąka. Rok później w miejscu łąki pojawia się budowa, z której wyniknie nowe osiedle. Można powiedzieć, że po kilkudziesięciu latach zawitała tutaj Warszawa. Wróćmy do współczesności. Idziemy ulicą Potoki na północ. Po lewej mijamy ładny, drewniany dom.
A tymczasem po prawej stronie kończy się teren osiedla i zaczyna się prawdziwa wieś. Znika asfalt, chodnik i ścieżka rowerowa, a pojawia się szuter. Po prawej stronie pole, podobno uprawiane do 2019 roku, choć gdy tamtędy przechodziłem, to leżał tutaj m.in. pułk rolniczy. Po lewej stronie natomiast ktoś hoduje kury. Właśnie znaleźliśmy się na terenie dawnej wsi Szopy, która później została podzielona na szopy polskie i niemieckie. Od niemieckich kolonistów, których osiedliły tu władze pruskie. Szopy niemieckie znajdowały się na północny wschód od polskich, prawdopodobnie w rejonie dzisiejszej Wielickiej. Różne źródła mówią różnie. Szopy powstały już w XV wieku. Wydana przez PWN Encyklopedia Warszawy podaje, że w 1580 roku jej obszar wynosił ponad 30 hektarów. W XVII wieku była własnością karmelitów bosych, natomiast w 1795 roku stała się własnością państwową i właśnie wtedy nastąpił podział na szopy polskie i niemieckie. Wsie rozrastały się. Polska część liczyła w 1827 roku 26 domów, w których mieszkało 140 osób, natomiast niemiecka zaledwie jeden dom i 6 mieszkańców. Jednak już kilkanaście lat później powstała tu fabryka produkująca mydło i świece. W 1905 roku w szopach polskich i niemieckich mieszkało w sumie już ponad 1400 osób. W 1916 szopy przyłączono do Warszawy. Potok, który choć znajdował się blisko, to tak jak już wspominałem, na włączenie w granice stolicy musiał czekać jeszcze 22 lata. Okolice Szop przez kolejne dziesiątki lat wyglądały tak jak dawniej. Położona na zachód od Potoków ulica Bukowińska, przy której dziś stoją wysokie budynki mieszkalne i generalnie obecnie nie odstaje swoim wyglądem od okolicy, jeszcze na początku XXI wieku była wiejską uliczką wyłożoną kocimi łbami. Tak jak wcześniej mówiłem, Potoki zaczęły się intensywniej zabudowywać dopiero kilkanaście lat temu. Ulica Potoki kończy się na rozwidleniu dwóch ulic, Jaśminowej i Bocheńskiej. Skręcimy w prawo, w pierwszą z nich.
Tutaj krajobraz jest już absolutnie wiejsko-sielski. Mijamy kilka zabudowań, a wokół rozciąga się łąka. Inne zabudowania widać gdzieś bardzo daleko stąd. Na Jaśminowej nie ma asfaltu. Jest wąska i dziurawa. Sama ulica biegnie jeszcze przez kilkaset metrów i kończy się na skrzyżowaniu z Płyćwiańską. My natomiast nie dochodzimy do samego końca i skręcamy wcześniej w lewo. Idziemy teraz ścieżką między zmarzniętymi drzewami i krzewami. Po pewnym czasie zarośla robią się gęstsze, a wśród nich po prawej stronie wynurza się opuszczony dom. O tej porze roku w tym miejscu jest dużo błota, więc trzeba patrzeć pod nogi. Na tle drzew widać bloki stojące przy Bukowińskiej. Ze ścieżki skręcamy w lewo. Tutaj między drzewami jest nieco szersza ścieżka, która oficjalnie jest ulicą Bocheńską. Niegdyś dochodziła ona aż do Cieszyńskiej. Po prawej stronie ulicy znajduje się kilka starych domów, niektóre już mocno zniszczone.
Nawierzchnia ulicy jest nieutwardzona, choć gdzieniegdzie spod piachu wystają kamienie. Bocheńska w pewnym momencie odbija w lewo i dochodzi do skrzyżowania z Potokami. Zrobiliśmy zatem kółko i wróciliśmy do centrum dawnych szop polskich. Zapewne zauważyliście, że wielokrotnie użyłem w stosunku do omawianych terenów słowa wieś, jednak absolutnie nie miało to żadnego negatywnego wydźwięku. Teren ulicy Potoki i sąsiedztwo na północ od niej nieustannie mnie zadziwia, bo kiedy wokół wyrastały coraz to większe i wyższe budynki, to tutaj czas zatrzymał się i stworzył coś na kształt skansenu. Jaka jednak przyszłość czeka ulicę Potoki, patrząc na fakt, że miasto przypomniało sobie kilkanaście lat temu o tym miejscu?